No i dobrze, słuchajcie, kochani, przyjechałem do Range Rovera, oczywiście pada, cały miesiąc pada i wieje, to jakaś masakryczna pogoda. Tu kończymy, tu klipsów założę parę i... Ale często jest pytanie, co sądzę o tym Range Roverze, czy dobry, czy kupić, czy... Powiem wam krótko na temat, dla mnie to jest auto dla bogatych, ze względu tego, że jeżeli klema na wydechu wam puści, idziecie do Range Rovera, bo tak miałem i powiedzieli mi, że klema jest z tłumikiem, czyli musisz cały tłumik wymienić, żeby wymienić klemę. Tak samo teraz dali mi złe klipsy. Okazało się, że ja tu sobie dobrałem klipsy z Volkswagena. Zrobimy w ten sposób, żeby to działało. Słuchajcie, jest problem takiego tytułu, że po prostu, żeby kupić klemy do tego, znaczy te klemy, co trzymają te śrubki w ogóle, to żeby to kupić, to trzeba kupić całe nadkole środkowe, tą osłonę, żeby, wiesz, żeby, wiecie, żeby pewnie jeżeli chcecie o-ring do termostatu, bo termostat macie dobry, a cieknie, to pewnie cały termostat trzeba kupić i tak T itp. Itp. No niby mówicie, że to silnik Peugeota, skrzynia Forda i Haldex z Volkswagena, jak dobrze pamiętam, ale Range Rover chce doić nas jak chyba tylko może. Ja idę to robić. Mam nadzieję, że mi się uda. Trzymajcie za mnie kciuki. Pasja, miłość, rodzina. Jeżeli chodzi o ogólnie, no PSA, silnik, to do A6 filtr paliwa kosztuje jakieś 10-15 funtów, do tego 40. No to wiecie, no niby Peugeot, ale dużo drożej jest. Wiadomo, słuchajcie, to jest moja opinia, pamiętajmy o tym. I to jest wasz wybór. Wam auto musi się podobać i wy musicie to kochać, także nie mnie jest oceniać, tylko mogę powiedzieć, co o tym myślę, a wy możecie swoje zdanie wyrobić na ten temat, bo tak jak mówię, nie jestem tutaj odpowiednią osobą, bo niektórzy są w stanie wydać więcej i jeździć Range Roverem, kochać, miłować i tyle, także to wy wybierzecie i to wy tym będziecie jeździć. Takie pytania były, więc tak odpowiadam. I tyle. Trzymajcie się. Nara. Mam nadzieję, że to skończę. Dobra, słuchajcie, jest skończony. Te z Volkswagena podpasowały, jest dobrze. Niech jedzie na przegląd, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pasja, miłość, rodzina. A jakbyś jeszcze miał, to puchną śruby. Dosyć są drogie, bo niklowane, czy tam chromowane. I trzeba czasami wymieniać, jak już mają zbyt duży rozmiar, tak napuchną, także tyle o tym bąbelku, nie? Na razie, trzymajcie się.